Jak wam mija noc? Czy to się nagrywa? Dzisiaj już walentynki, także zajebisty dzień. Pamiętajcie, jeżeli macie jakąś dziewczynę, żonę, kochankę, nie zapomnijcie dać jej kwiata, bo one kochają kwiaty, a jeżeli kochają kwiaty, to karmcie potwora. Będziecie zawsze mieli chwilę spokoju, będzie szukać wazona, e, wkładać kwiatka, wlewać wodę, także zawsze chwila spokoju, pamiętajcie. To tak, pół żartem, pół serio. E, życie toczy się dalej, e, nasze państwo się stacza dalej. My musimy jakoś to powstrzymać. Także piszcie w komentarzach, czy, czy jesteście za tym, żeby powstrzymać nasze państwo przed bankructwem, tak jak na przykład Anglię. Anglia bankrutuje. To też tak pół żartem, pół serio, bo Anglia nie bankrutuje, tylko się rozwija i to bardziej niż na potęgę. Jeżeli ktoś nie wierzy, jeżeli ktoś wierzy w propagandę, to zapraszam do Anglii, bo jeżeli nie byliście tu, nie widzieliście tego, co tu się dzieje, tylko słuchacie propagandy, słuchacie kogoś, kto był chwilę i narzeka, to tak naprawdę te państwo, czyli królestwo, rozwija się i to po prostu gigantycznie. Gigantyczne inwestycje. Wiadomo, że w bogatych państwach nie wszyscy żyją cudownie, dlatego że za dużo napływa migrantów i przybyszy i nie idzie wszystkim zaspokoić potrzeb, to jest chyba normalne, ale jeżeli przyjedziecie sobie do Anglii, to zobaczycie najlepsze samochody, najdziwniejsze pod tym względem, że zabytki jakieś nietypowe, jeżeli chodzi o motoryzację. Londyn jest po prostu przezajebisty. Małe miasta, miasteczka, wsie wyglądają po prostu jak z cholernej bajki. Na pewno nie zobaczycie tego w Polsce. <laughs> To też był żart. Z Polską to też był żart, bo Polska <clears throat> Polska mogłaby być pięknym krajem, bogatym krajem, tylko wszyscy na nas trzymią łapę. Polska nie może decydować o niczym sama, tylko wszyscy za nas decydują. I mamy rządy, jak za przeproszeniem, prostytutki, które wykonują tylko polecenia. Prostytutka pewnie ma jakieś zasady, a nasi rządzący nie mają zasad. Po głowach, po, po trupach do celu. <clears throat> Także piszcie w komentarzach, co, co można zrobić w naszym życiu, żeby było lepiej, żeby było ciekawiej, żebyśmy nie musieli się martwić o jutro, tak jak dużo społeczeństwa w zachodnich krajach. <clears throat> Dzisiaj tam wstawiłem takiego fajnego shorta, bo możecie w, w mediach społecznościowych już sporo filmów trafić, co ktoś nagrywa i mówi, jak to Anglia bankrutuje. I to tak może z dnia na dzień zbankrutować, ponieważ jest tak zadłużona. A dzisiaj bo widziałem taką fajną inwestycję w Anglii, to znaczy elektrownię i budowę elektrowni jądrowej, która trwa od dziesięciu lat. Yy, tak, zgadza się. Elektrownie jądrowe buduje się bardzo długo. U nas się obiecuje, u nas się tylko przychodzi następna władza i obiecuje, nic się nie robi. A tu powoli dochodzi jedna z takich budów do końca. Dzienny koszt takiej budowy to jest osiem milionów funtów. To jest utrzymanie sprzętu i ludzi, którzy tam pracują, bo tam pracuje około piętnaście tysięcy ludzi dziennie. Tak, zgadza się, piętnaście tysięcy. To nie jest jakaś mała budowa, tylko to jest kilka tysięcy hektarów i stać na to państwo, które się przedstawia, że te państwo bankrutuje. <laughs> Kurwa mać. Dwudziesta gospodarka świata, czyli Polska. Nie wiem, czy będzie miała takie inwestycje kiedyś. Zobaczymy, ale to, co dzisiaj widziałem, to jest po prostu poezja. <clears throat> Poezja to znaczy pod względem inwestycji, które może państwo przeprowadzić, a nie marnować i nie wiem, wspomagać swoich znajomych, rodziny, przyjaciół, zamiast inwestować w rozwój i w społeczeństwo. U nas nadal tak się robi. Pamiętajcie, dzisiaj było głosowanie w Europarlamencie nad pożyczką dla Ukrainy dziewięćdziesiąt miliardów euro.
Eee, oczywiście już było wcześniej o tym mowa, że to jest niezgodne z prawem taka pożyczka i nielegalna, ale oczywiście przeszła. I co najlepsze, tutaj wyborcy PiS i K O możecie sobie podać rączkę, bo ponieważ e, PiS i K O e, wspólnie zagłosowało na tak, tak dla Ukrainy, pożyczka dziewięćdziesiąt miliardów. Wiecie o tym, że my to będziemy musieli spłacać, tak jak mnóstwo Europejczyków. Właśnie kurwa tak. Będziemy spłacać kolejną pożyczkę za Ukrainę. W Polsce ludzie umierają z zimna, z głodu także, bo mamy coraz większe ubóstwo. Tak jest, coraz większą biedę i ubóstwo w Polsce. Było tak zapisu i teraz jest nadal e, za K O. E, Dochodzi do tego coraz większe bezrobocie. Wyglądasz jak... <laughs> Wyglądasz jak Dawid Ozdoba. Pewnie tak. Tak właśnie jak Dawid Ozdoba. Eee, I tak właśnie wygląda. Nie inwestuje się w nasz kraj. Coraz więcej afer wychodzi z, z naszymi kochanymi przyjaciółmi, których tak wspomagamy, którzy nas straszą wojną. A jeżeli by ktoś tak pomyślał logicznie, to na pewno Rosja nie zaatakuje NATO. Nie, to jest po pierwsze nieopłacalne, po drugie NATO jest zbyt potężne, żeby je zaatakować i za duże biznesy. Za duże biznesy i za duża strata by była dla, dla Rosji, żeby takie coś zrobić, ale to jest najwięk-, najlepsze wykorzystywanie strach społeczeństwa i to, że nas straszą, straszy nasz rząd, który wspomaga Ukrainę, nie wiadomo dlaczego, jeżeli oni dostają dary, cokolwiek i to większość z tego, duża większość z tego idzie na sprzedaż, tak jak e, otrzymali ostatnio generatory i agregaty e, od Polski za kilka ładnych milionów i od, co oczywiście od razu było, od razu były wystawione na ukraińskim O L X-ie, także mogliście sobie z powrotem kupić. E, Polska na rozkaz i nakaz Unii Europejskiej likwiduje kopalnie. Już z zapisu to było likwidacja kopalni. Polska za to dostała pieniądze, a teraz Ukraina sobie bez problemu otwiera kopalnię w Polsce. I co będziemy mogli? Będziemy mogli od Ukraińców sobie kupić węgiel i im oddać za darmo.
To jest kur... <laughs> zajebisty interes. <clears throat> Od początku wojny przybyło ponad sześćdziesiąt procent e, e, milionerów na Ukrainie. Tymi milionerami są e, oczywiście tak zwani oligarchowie. Oligarchowie to są przestępcy, jakby ktoś nie wiedział. I ci przestępcy tak samo w Polsce kupują sobie e, strategiczne, e, energetyczne firmy. Tak jest. Mamy, kurwa, coraz lepsze życie, nie? A, zapomniałem po angielsku. Hello everyone in the world. Uh, thank you for watching my channel. I appreciate for that. Uh, może jeszcze w każdym języku. Hello. Uh, bonjour. <laughs> Bonjour, nikogo nie, nikt nie lubi, nie? Uh, jakby tam można jeszcze. Uh, guten Tag. Cześć, cześć. Witam. Widzę, że nie wszyscy śpią jeszcze o tej godzinie. O, bo to dzisiaj walentynki już, także kto by spał w walentynki, nie? Macie rację. Walentynki nie można spać. Co by tu jeszcze? Piszcie, jak wy to widzicie. Jak widzicie dalsze życie w naszych pięknych krajach. Chwila. Co tam mamy? Pytam, kiedy wszystkich Ukraińców deportować na Ukrainę. Kiedy deportować? Co jest takie ciekawa rzecz, że już kilka państw się sprzeciwiła temu, co jest z Ukrainą, to znaczy sponsorowaniu Ukrainy, pod tym względem, że to widać i jeżeli ktoś, nie wiem, nie słucha tylko propagandy, widzi, że to jest już wojna tylko i wyłącznie dla zysków, to znaczy dla pieniędzy. Otwarcie o tym powiedziały, powiedziały Czechy, że to jest jeden wielki przekręt i to nie jest wojna o, nie wiem, o jakąś wolność, o coś, tylko to jest wojna dla pieniędzy. I tak samo Czechy powiedziały stop sponsorowaniu, ponieważ to szkodzi społeczeństwu, a w niczym to nie pomaga, bo Ukraina tylko straszy, że, że Rosja, jak nie Ukraina ich nie zatrzyma, to Rosja wejdzie na Europę. Gówno prawda. Rosja nie wystartuje na NATO, tak jak już wcześniej powiedziałem. Także Oczywiście deportować ich, e, zrobiła już to Norwegia, tych wszystkich, co, co e, sobie tak niby, e, cześć, cześć, niby uciekali przed wojną, a jak sobie już pracują za granicą, to sobie normalnie jadą na święta do Ukrainy. Czy ktoś normalny, jeżeli ktoś normalnie myśli, to wierzy w to, że tam jest wojna taka, nie wiem, tragiczna i tak ludzie cierpią, jak oni sobie normalnie tam jeżdżą na święta, to co Norwegia zrobiła? Zrobiła dla tych ludzi, co sobie wyjechali, zakaz wstępu i prawidłowo. Dlaczego Polska jest tak, mamy takich, e, nie wiem, czy przekupnych polityków, możecie sami sobie na to odpowiedzieć, o, o co w tym chodzi, że nic się nie robi z tym, widząc, co, co oni robią, że mają nas totalnie w dupie. E, tak samo oni są e, dużo łagodniej względem prawa traktowani w Polsce niż my, jako rodowici obywatele. Mogą odpierdalać e, dużo rzeczy i nic im się za to nie robi, albo jakieś e, śmieszne kary się daje, co zwykłemu Kowalskiemu się dopierdala za przeproszeniem od razu z grubej rury. Kurwa mać, gdzie my żyjemy? Cześć, cześć, witam. Dlaczego ludzie jeszcze o tej godzinie nie śpią? Piszcie w komentarzach, dlaczego ludzie o tej godzinie jeszcze nie śpią. I właśnie taką mamy sytuację. O, policja przyjechała. Będą kogoś zwijać. Pewnie jakiegoś Buddę. Teraz wiecie, w Polsce jest dopierdalanie tak jak e, taką panią emerytkę, panią Izę, która powiedziała e, naszemu, nie wiem, już nietykalnemu celebrycie, który, o, który obraża ludzi, e, ma już totalnie widać wyjebane na ludzi za przeproszeniem, e, tego Jurka Owsiaka, jak ktoś go zna. E, pewnie nie każdy wie, że on z tego, co, co dostanie i przez to go tak suto państwo sponsoruje, z tego co dostanie, to może sobie dwadzieścia procent bez e, żadnych e, konsekwencji prawnych zabrać. To jeżeli zbierze sto milionów, to może sobie z tego dwadzieścia milionów wziąć dla siebie. I widać, że sporo bierze, bo jak to on mówi, że oni nie żyją z żoną na wyrost, ale sobie co chwilę zmieniają mieszkanie i remontują, e, latają do Ameryki na zakupy. Kurwa, czy zwykły Kowalski lata sobie do Ameryki na zakupy? No nie, zwykłego Kowalskiego no nie stać. A wracając do pani Izy, która obraziła i uraziła dumę naszego celebryty Jurka Owsiaka, E, Panią Izę można było z automatu wpaść do niej o szóstej rano, skazać z automatu, a mamy taka, takiego pana Sebastiana M., który rozpierdolił kiję i zginęło w niej cała rodzina. Nie można go skazać jakoś. Już minęły dobre trzy lata i nie można nic z tym zrobić. A co, o co tu znowu chodzi? O znajomości i pieniądze. Co teraz wyszło? Że w trakcie tego wypadku i po wypadku przyjechała policja, zabrała pana Sebastiana, wywiozła, wezwano następnych policjantów, następny oddział policji. E, wszystkie rozmowy i es em esy zniknęły jakimś dziwnym cudem. I do czego jeszcze tu zmierzam? E, nie można go jakoś skazać. E, tutaj mamy kolejnego celebrytę, który się nam rodzi. To jest e, chyba, jak, jak się nie mylę, to Bartosz, który ostatnio wstawił filmik pędząc na autostradzie A cztery trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zabrano mu samochód i prawidłowo, ale o co tu chodzi? Pana Sebastiana nie idzie skazać, bo sobie robi z, z polskiego, z polskiego wymiaru sprawiedliwości jaja, tak jak z, z rodziny poszkodowanych, którzy na tym jak najwięcej cierpią. Nie idzie go skazać, a tu mamy następnego pana Bartosza, który tylko wstawił film, w sumie powinno mu się tak z, grub, z grubej rury dopierniczyć, ale tu od razu zwykłego człowieka, który nie ma znajomości, można mu dopierniczyć e, możliwość e, zagrożenia w, w ruchu lądowym. Aha, możliwość zagrożenia katastrofy w ruchu lądowym. E, za co można dostać kilka ładnych lat e, więzienia. Można tu od razu człowieka, który nie spowodował żadnego wypadku, wiadomo, e, nadmierna prędkość, za to powinno mu dopierniczyć, ale można mu od razu katastrofę w ruchu lądowym. A pana Sebastiana, no nie można, bo ma, kurwa, za przeproszeniem, znajomości, no to kto będzie się narażał? Pieniądz i znajomości rządzą, reszta jest w dupie. Chory kraj, zgadza się, bardziej niż chory kraj. Eee, coraz bliżej nam do... bliżej. W sumie tak samo już u nas jest jak w Rosji i na Białorusi, bo możecie sobie posłuchać już dziennikarzy, którzy jeszcze mają odwagę powiedzieć, którzy byli dziennikarzami, których się pozwalniało albo zdegradowało, albo próbowało ich się zniszczyć pod tym względem, że nie chcieli robić tego, co chce partia rządząca.
Tak właśnie taki mamy kraj. W Rosji niszczy się dziennikarzy, którzy mówią coś prawdy o, o rządzących i niewygodne rzeczy, i u nas już jest to samo. E, za prawdę, którą się mówi o Ukrainie i za prawdę, którą się mówi o Polsce, jest się niszczonym. I to tak dosłownie. Nie tylko tak w przenośni, tylko dosłownie się niszczy takich ludzi. Tak samo ostatnio jakiś e, żołnierz ujawnił to, że jeżeli by Rosja, jeżeli już by przyszło, przyszło na to, że Rosja by zaatakowała Polskę, to tak bez problemu i bez żadnej walki mamy od razu wszystko to, co do Wisły. Czy my jesteśmy jakimś krajem, czy jakąś totalną prostytutką? Eee, bo ja już tego po prostu nie ogarniam, co jest grane w tym naszym kraju. Ale chyba to bardziej tak jak bardziej prostytutka niż, niż kraj. Mniejsza z tym, ale żołnierza, który to ujawnił, od razu się postawiło pod sąd. Tak jak żołnierza, który bronił naszych granic. Teraz jest sądzony. Kurwa mać. Ludzie, którzy narażają swoje życie i zdrowie, kurwa za to, że próbowali ochronić naszej granicy, kurwa stawia ich się pod sąd. Co my jesteśmy za psychicznym i chorym krajem? Tak jak już ktoś tu napisał, że jesteśmy chorym, bardziej niż chorym krajem. Człowieka u nas, Polaka, ma się za nic. Kurwa, za przeproszeniem, święte krowy przyjeżdżają z każdej strony świata. Najbardziej te ze wschodu, wiecie pewnie o których chodzi. Oni są najba- najbardziej, e, nie wiem, traktowani jak święte krowy, bo oni są po prostu bardziej niż święte krowy w naszym kraju. E, obrażają Polaków, e, wyśmiewają się z, sobie żarty stroją z naszego godła i nikt kurwa z tym nie robi. To są jebani celebryci ponad prawem, ponad Polakami. Masakra, czy nasi rządzący biorą tak w łapę, że nawet teraz zgodnie K O i PiS zagłosowali za tym, żeby sponsorować tej oligarchów i przestępców, którzy wszystko sprzedają. Jest ciekawie, nie? Mamy coraz ciekawsze życie. Coraz ciekawsze i szkoda, że społeczeństwo nie potrafi się przeciw, przeciwstawić temu, co się dzieje, bo skutecznie i to najlepiej wychodzi i to pasuje. I oni tak chcą, to znaczy skłócić społeczeństwo, bo jeżeli jest skłócone społeczeństwo, no to wtedy rządzący Rządzący mogą robić po prostu wszystko. Yy, przepychać wszystkie ustawy pod tym względem, że nam się jakieś, nie wiem, badziew wrzuca, nad czym ludzie się, wiecie, zastanawiają, dyskutują, wkurwia ich jakiś ten przepis, który chcą niby wprowadzić. Oni pod płaszczykiem tego czegoś przepychają najgrubsze przepisy, które nas dopierniczają. Tak jest właśnie. Nam się mydli oczy jakimiś doniczkami, które na, nam zatruwają środowisko, albo tym, że się chce wprowadzić jedenaście pojemników na śmieci, a pod płaszczykiem tego się przepycha jakieś grubsze sprawy, których już później nikt nie myśli. Dopiero jak nas to w życiu dopiernicza, to, to wtedy dopiero ludzie się zastanawiają, skąd to jest i co się stało. Dziwny. Bardziej niż dziwny. Bardziej niż dziwny. Coraz dziwniejsi ludzie, coraz dziwniejszy świat. Co znowu ostatnio wyszło? Teraz zmienię temat o Epsteinie. Nie wiem, czy ktoś słyszał. Epstein, człowiek, który handlu, handlował, nie wiem, czy nadal handluje, czy on chyba był, był chyba chwilę siedział. Nie wiem, czy go wypuszczają teraz. Epstein to jest e, król e, i najbardziej znany człowiek z pedofilii. E, co najlepsze, że u niego byli Bill Gates, Elon Musk, e, chyba Donald Trump, tak samo poprzedni prezydenci z poprzednimi prezydentami tak samo miał styczności. Kilka razy był w Białym Domu. Kurwa, w jakich czasach my żyjemy. Człowiek, który się zajmuje pedofilią, wszyscy o tym wiedzą i to jeszcze na wyspie jakiejś, gdzie nikt nie miał dostępu. Widzicie, jak to się robi w tych czasach, jak ma się pieniądze. I co z te, z te, teraz z tego wychodzi, że tam wszyscy byli z Polski, nawet jakiś minister czy polityk tam był. Kurwa mać, gdzie my żyjemy? W coraz bardziej chorym świecie. Jeżeli ludzie coś z tym nie zrobią, bo ludzie tylko mogą się przeciwstawić, bo ludzie mają największą władzę, bo my e, sponsorujemy tych chorych polityków, no to będziemy mieli jeszcze gorsze piekło. I co najlepsze, że tam były gwałcone dzieci, bo je się porywało, gwałcone, zabijane. I czy ktoś się tym przejmuje? Nie bardzo. Wszyscy słyszą o tym, ale czy ktoś coś z tym robi? No nie, bo mnie to nie dotyczy.
O, ja pierniczę. Także pozdrawiam was serdecznie z coraz bardziej chorego kraju, chorego świata. Oby coś się zmieniło w naszym życiu, we wszystkich życiu. Co tu mamy jeszcze za komentarz? Nic nie słyszeliśmy, ale chyba go wypuścili. No, zgadzam. Właśnie, bo mi coś przerwało. Chorych z wyroli, którzy mają znajomości i pieniądze, się wypuszcza na wolność. Tak samo jak się nie można skazać ludzi za, za jakieś tam przestępstwa, za to, co robią. Na przykład u nas się tak samo łapie jakiegoś sędziego albo prokuratora pijanego i za, na drugi dzień albo za parę dni policja mu oddaje prawo jazdy, bo co? Bo u nas się liczy pieniądz i znajomości. Nie prawo, tak jak nam politycy mówią, że prawo jest równe dla wszystkich. Kurwa, nie wiem, jakie to jest prawo. Piszcie w komentarzach, co zmienić w naszym życiu. I czy chcecie coś zmienić, czy wszyscy będą tylko się przyglądać temu, co się dzieje. Dobra, pozdrawiam serdecznie, bo to już jest bardzo późno. E, pamiętajcie, tak jak nam mówiłem na początku, żeby żonom, dziewczynom i kochankom e, kupić kwiatka, e, bo one lubią te kwiaty, one żrą te kwiaty, także karmcie potwora. Żrę te kwiaty, to karmcie potwora, pamiętajcie, bo jak zapomnicie, to będziecie mieli to wypominane jeszcze przez cały rok, także pamięć, tylko pamięć. I jutro wszyscy do kwiaciarni i, i robicie niespodziankę. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia. I pamiętaj, e, subskrybuj, lajkuj, jeżeli lubi, lubisz mój kanał. E, jeżeli go nienawidzisz, to też subskrybuj, lajkuj, bo żeby się od rana wkurwić, to włącz sobie mój kanał. I oczywiście nie będziesz musiał pić kawy. To zawsze, wiecie, to są jakieś e, ekonomiczne oszczędności i, i jakiś zawsze pozy- po, pożytek. <clears throat> Dobranoc wszystkim.